Cześć, hej, witam wszystkich. KaszuBiX z tej strony. Jest to drugi odcinek gry Valheim, Valheim, zwał jak zwał. No i jak widać, dużo się pozmieniało od ostatniego odcinka. Domy, domy powstały. Ogólnie, no... Znaczy jeden, jeden ukończony i dwa nieukończone. To jest drugi, drugi nieukończony. Jak widzicie, piękna budowla. Piękna, miała być wysoka wieża nad wodą, ale... Znaczy dom nad wodą, z takim balkonikiem. No ale się okazało, że tak wysoko nie można budować. I no, i musiało to zostać tak jak jest. Jest to trzeci, trzecia budowla. Pierwsza, pierwsza była na odcinku w ogóle, ale to jest trzecia budowla. No, jest ukończona. Prawie że jest schronienie, jest dom, jest, jest balkonik na wodę, nie? Kurde, tu jest dowalony widok, dowalony. Jeszcze zrobię po prostu tu jakiś ten stateczek, łódeczkę czy coś i będzie kurwa, port, port, port normalnie tu zrobię. Będzie klasa. No i w tym odcinku, w tym odcinku, a drewno pozbierałem trochę. Drewno pozbierałem tego ten i w tym odcinku idziemy polować. Polować na, na wszystko, co się da. Czekaj, co mam? Mam tunikę, czyli potrzebuję spodnie. Spodnie sobie zrobię. O kurde. Dobra, czyli muszę znowu tego. I co jeszcze bym sobie zrobił? Nóż. I właśnie, motyka. Tego mi brakowało. Motyki. Witaj, wojowniku. Witaj, gołębiu. Wytworzono motykę. To narzędzie służy do kształtowania krajobrazu. Można rzec, że jest doskonałym uzupełnieniem młota. Używaj go do oczyszczania ziemi i manipulowania terenem. Łatwiej jest bowiem tworzyć budowlę na równym terenie. No, no tak, no jest to... Jest to logiczne. No, jest, ja nawet daję radę na krzywym, nie? Patrzcie, kurde, balisady tu ten. Jeszcze sobie dodamy takie...
Kurde, ten. O. Żeby to na pewno nie pierdykło nigdzie, nie? Dobra. Dziki. Potrzebujemy... Potrzebujemy polować dziki i jelenie. I taki jest plan na ten odcinek, żeby trochę skóry upolować. O! Kurde. Dobra, gonienie. Gonienie wiem, że to jest... Kurde, znaczy... <laughs> Gonienie to jest ogólnie dobra opcja, nie? Ale teraz jeszcze jakoś tak... Wolno biegam. Wolno biegam, ale jest git. No dobra, no. Pochodzimy po tym lesie, poszukamy tu czegoś. Dobra. Aha, i uciekł. Okej, no to to nie wyszło. Nie wyszło, nie wyszło zbyt dobrze. Zjedzmy sobie coś. Tak, tam te gremliny. O! A tutaj jest moja pierwsza budowla. W sumie, w sumie nie, nie widzieliście ją, bo próbowałem dokończyć, ale... Ale właśnie, bo to, to jest to miejsce, gdzie w pierwszym odcinku nie było żadnych drzew, nie? Nie było żadnych drzew, nie było nic. I... I no. O i właśnie, i tu jest ten domek, od, od którego zaczynaliśmy. Tutaj ten, pięknie, ładnie. I tutaj, to już fortyfikacja miała powstawać. Tutaj domek. No, no ale jak zobaczyłem, że to wszystko zarosło, no to to nie ma sensu, nie? I tu znowu była ta, by, była ta wysokość. No, także on nie byłby, nie mógłby być wysoki. Także, także, także no. No ale dobra. Jedzenia jeszcze sobie pozbieramy trochę. Bo tego nigdy za mało. Nie ma żadnych dzików. Dzika jakiegoś, chociaż dzika. Kamienia sobie weźmiemy.
Gdzie są... Gdzie są jakieś zwierzęta? O! Przystań, podróżniku. Dostałeś się do ostatniego i najbardziej bezprawnego z dziesięciu światów. Valheim w powietrze jest czyste, woda głęboka i przejrzysta, a lasy przepełnia hojność darów. Tu jest przygoda, radość i chwała. Do wzięcia. Chwała do wzięcia, no tak. A, w ogóle no, dziesiąty dzień. dziesięć dni zajęło mi budowa, budowa trzech domków. Także nie jest źle. Skrzynia, o. Pióra strzały, git. Się przydadzą. Ale dalej nie mam... Dalej nie mam skóry. Gdzie te wilki? No i tutaj widzimy co? Moneta, moneta i jakiś... Szmacie na tunika. No jest. Jest gitara, jakaś trochę lepsza, magiczna. Fajnie, fajnie. Dalej tu... Dalej nie widzę żadnych zwierząt. Bardzo mi się to nie podoba. O! Ja widzę. Teraz. <laughs> Ale to będzie. Chociaż jednego, nie? Kurde! Kurde! Dawaj! Jeszcze! Ach. Ja pierdziu, ale dobra. Ale tam chociaż jeden się rozsypał. Było blisko, było blisko. No źle to... Źle to trochę obliczyłem. I przekalkulowałem. No, ale... Czarny las. Dobra, to tam na razie nie wchodzimy.
To nie ma co. Nasze wieści. Trafiasz do Czarnego Lasu, to niezwykle niebezpieczny teren dla niedoświadczonych podróżników. Pokaż, na co cię stać, zabijając Eithyra. No dobra, no. Taki jest też plan. Witaj, wojowniku. Wieść niesie, że niektórzy handlarze znaleźli się w dziesiątym świecie. Jeśli potrzebujesz czegoś wyjątkowego, warto ich poszukać. Jeden z nich powinien być gdzieś w lesie podobnym do tego. Bardzo mi przykro, że nie mogę bardziej pomóc. Będzie trzeba mieć na niego oko. No dobra, no. O! Dzik, dzik, dobrze, dobrze. Jak trzeba będzie mieć na niego oko, to trzeba będzie mieć. Ile ja tego? trzynaście. To dość, ale i tak mało. Jakbym se go jeszcze dogonił. O! Dobra. Jeszcze jednego. I okej. Ta kraina jest twarda i dzika, lecz nas, osadników, jeszcze trudniej pokonać, podróżniku. Niech cię pocieszą dary, które widzisz przed sobą. Solidne drewno, kamienie, leśne owoce i kwiaty. Uważaj też na przemierzające tę ziemię dziki. Dziki obawiają się ognia i ludzkiego dotyku, ale można je oswoić. Podejdź do nich po cichu i poczęstuj je swoimi zapasami. Korzenie ziemi to ich ulubiona przekąska. Korzenie ziemi. Że co to są te korzenie ziemi? To mnie właśnie najbardziej ciekawi. Czy to jest... Czy to jest? No właśnie, co to jest? Będę musiał sobie to sprawdzić. Czy, że, czy to jest po prostu, nie wiem, czy jakaś marchewka im dam i w ogóle. No mięso mięsem to nie jest raczej korzeń ziemi. No ale malina, malina to jest chyba korzeń ziemi, nie? Tak samo. Znaczy, tak o tym myślę. Jedynie. No ale zobaczymy. Na razie idziemy się kimnąć. Daleko, daleko trochę do tego domku, no, nie powiem. No ale cóż.
Nie no, no kurde strasznie daleko. Musiałbym, musiałbym gdzieś indziej ogólnie iść, żeby szukać wszystkiego. Dziki, kuny, jenoty. No, no to gdzie indziej, gdzie indziej trzeba. No dobra, idziemy ki-, ki-, kimać. Aha, a łóżka nie mam. Łóżka to nie zrobiłem. Meble. I łóżko będzie sobie... O, łóżko zrobimy tutaj. Będzie w takim pokoiku. Ciach. A i w pobliżu ognia musi być. Ja pierdziu. Dobra, drzwi zamkniemy. I ognisko. A żeby było ognisko, no to musi być komin, nie? Co? I robimy tu komin? Właśnie. Bo ognisko musi być na ziemi. To jest... To jest najważniejsze, że ognisko musi być na ziemi. Tutaj... Tutaj ziemia jest na dole strasznie. Dobra. I tak, motyka. I ciach. I ciach. I ciach. I ciach. Dobra. Teraz tak. I tak. Ognisko tu. I zrobimy tak. Tak. I teraz musimy iść na górę, żeby zrobić dziurę w tym, nie? Tu? O kurde. Tak, tu, dobra, dobra, dobra. Dawaj jedzonko. Żyję, okej. No jest git. I teraz idziemy, dokończymy sobie komin. Tak. Tak.
Tak. Kurwa. Uh. I tak. Okej. Tu będzie rozwalone. Teraz tak. Tak. No. I dobra, i potrzebowałbym jeszcze wyjść na... na dach. Ale na dach też nie mam wyjścia. Dlatego walniemy sobie tak tę drabinkę. Gdzieś tutaj jakoś. Tak. Tak. Elegancko. To to zbieramy. No i kurde, luksus. Tak. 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 Chyba nie widzę. Dobra. I tak, okej. I co jeszcze? Tak, tak. I na końcu zadaszenie, że niby, żeby nie padało. No jest gitara, nie? Mi się tak przynajmniej wydaje. Mi się bardzo podoba. No nie, to jest za dużo. To też będzie za dużo. To wszystko jest takie, kurde, jakieś za dużo. Przed domem sobie muszę... O, w ogóle wezmę sobie tego. Tak, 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 tak. A, u, dawaj. Orzełek. Dobra. I teraz To sobie mogę wydłużyć. Ale tak sobie wydłużymy. I czekaj, i wejście. Wejście sobie zrobimy normalnie trzy. No dobra. I cykniemy sobie tutaj schody. Tak. Kurde. E. Tak. Tak. Tak, żeby na pewno było. Tutaj robimy tak. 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 Łoj. No jest kurwa elegancko. Jest elegancja Francja, dobra. Idziemy w kimę. No, no właśnie. <laughs> Dobra. Tak. E, kończymy. Zakończymy sobie tutaj budowę. Jest elegancko. Mogę sobie ten. I tak samo możemy sobie tutaj dać róż. Damy trzy, damy trzy. Dobra, wejdą trzy. Świetnie. Mięso sobie zrobimy. Dobra, jak coś, to ogień też jest. Okej, no wszystko, wszystko działa póki co. Poczekamy sobie na mięsko. Yy, poczekamy na mięsko. O, zrobiło się. Dobra. I pogoda taka nie za bardzo. Więc porobimy sobie jeszcze mięska. I czy mogę sobie zrobić łuk? Krótki łuk, ok.
Drewniana strzała, a ja chcę strzałę... Ja chcę już ogniste strzały. Jak ogniste strzały zrobić? Robiąc zwykłe strzały? Zrobię ogniste strzały? To jest dobre pytanie. Dobra, tu sobie dam te, tu sobie dam to. I tu sobie dam tak. Okej. Warsztat. Dobra, zrobię sobie drewniane. No nie dało mi to. Nie dało mi to innych. Okej. Krzemienny. Krzemień. A to włócz. Ale strzały też mam. Mam krzemienne strzały. Okej. A jeszcze buty. Nie mogę sobie zrobić butów. Znaczy czapki. To to jeszcze krzemień. Potrzebuję krzemienia. To jest ogólnie... Tak, krzemień, krzemień. Kamień. Nie kamień, tylko krzemień. Ale kamień też wezmę, no dobra. U! Nic. Szarzełek. Dawać mi tu krzemienia, nie. I po co jest ten mniszek? Też nie wiem do końca. Mam nadzieję, że tu można się jakoś leczyć, no bo jest lekarski. No, to jest tylko... Wiecie, wiecie jak jest. To nie wiadomo, co to będzie. Dobra, tutaj jeszcze kamień. Krzemień, kamień, maliny zbieramy. Się przydadzą. I dobra, idziemy na chatę. Idziemy na chatę, zrobimy to, co mamy zrobić. Może będzie się dało te ogniste strzały. Bo wiem, że się dało jakoś na początku, a potrzebujemy na pierwszego bossa.
Tutaj i zadamy pod to. Bo czemu nie? I jeszcze... O, jest, ogniste strzały. Dobrze, nowa receptura. I stanowisko rzemieślnicze. Już. Grabarskie. Garbarskie. Grabarskie. Garbarskie. Stanowisko garbarskie, ale to nie mamy jeszcze tego. Ale dobra, i teraz możemy sobie zrobić ogniste strzały. Ale mamy mało piór. Nie, mamy trochę piór, dobra. Robimy sobie ogniste strzały, także już będziemy przygotowani i w następnym odcinku najprawdopodobniej będzie walka z bossem. I tak zrobimy. Ale jeszcze będę musiał sobie pozbierać, no, skóry i w ogóle. O, ale nie, dobra, skórzany hełm. Skórzany hełm. Moi mili. Ogniste strzały jeszcze robimy, ile możemy. A ile już mamy? sto sześćdziesiąt. Dobra, to nalajcie raczej. I teraz ulepszamy. I musimy ulepszyć łuk. Łuk na maksa, na pewno. No i dupa. No i tak, co jeszcze? Muszę sobie ogólnie... Zrobimy skrzynkę. Skrzynki pójdą gdzieś tu. O. Będzie tak, albo nie. A po pierwsze inaczej, inaczej sobie to zrobimy. Skrzynki będą tam jedna. Drewniana podłoga jedna. I dobra, i skrzynki jak tak. Czekaj, tak sobie zrobimy. Tak. I tak. I dobra, meble. Nie zadziała? No zadziała. Czemu miałoby nie zadziałać? Dobra. I tutaj sobie powsadzamy. O, tutaj, dobra, do ostatniej skrzynki. Tak, młotek, wystarczy mi jeden. Już ogólnie sobie dam tu. Młotek tu, To tu. Tak i tak, okej. Kamienny topór wywalamy. Kask, hełm zakładamy. I to wywalamy. Dobra. I tutaj to też nam niepotrzebne. I okej. Teraz idziemy do warsztatu, ulepsz. I tak, tunika. I tyle. I to średnio, ale nóż też sobie wezmę. Aha, bo ja mam tylko warsztat na drugim. Okej. Czyli jeszcze potrzebuję to... Jeszcze potrzebuję tej skóry, żeby mieć to garbarstwo. Garbarstwo, grabarstwo, garbarstwo. I jak to będę miał, to już będę miał wszystko. Znaczy no, to będę miał trzeci level. I jak będziemy mieli trzeci level, to ulepszę sobie wszystko na maksa i lecimy na bossa. Także co? Ja chyba idę, idę eksplorować, idę szukać. I na tym zakończymy ten, o, jakże piękny odcinek. I mam nadzieję, że zobaczymy się w trzecim już przy walce z bossem. No, jest dzień jedenasty. Ile mi to zajmie przygotowanie? Pewnie trochę. Na tym ładnym tle możemy się pożegnać. E, czekaj, jak tu ten... Mogę to jakoś... Co tam? Nie, tak sobie zrobię. U. No i dobra. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.